Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mar Ek. Witam was na moim kanale. Dzisiejszy odcineczek jest Car Crushers. No, ostatnim razem jak to nagrywałem ten Car Crushers, to był właśnie najgorszy. Ten, znaczy nie najgorszy, tylko oto może. O! Dodali na dolnym pasku taką fajną rzecz. O Jezu, gonią mnie. <gasps> O, żeż ty człowieku. Koło oberwał. O Jezu. Aż ty człowieku. Więc subskrybujcie kanał, wciskajcie dzwoneczek. Pensję do góry. O cię, panie. Na wstecznym. Dobra. Jestem, no prawie na samym dole tabeli, jak to zwykle bywa. Koks, no i super. Uciekaj żeż stąd.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Oście, panie.
Dla nas i całego świata. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Miej miłosierdzie
Zostały 3 minuty, więc jest spoko. O kurczę. Ja cię kręcę, jak biorą. Dobra, sobie to poskaczemy. I hop. Właśnie dzisiaj pobieram GTA. Ożeż ty człowieku, jak mnie kopnął tutaj. Już nagrywam właśnie kolejny odcinek dzisiaj. No, chciałem z potworkiem nagrać, ale nie odpisuję. Ożeż ty, jak mnie goni. Co za skurczysyn. Tutaj mnie goni. I hop. Łoście, panie, ale oberwał. O kurczę, koks po prostu. O.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ło, kurczę. Ale oberwał.
Miłosierdzie dla nas i całego świata. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dobra, musiałem się rozbić, bo bym nie dał rady.
No i super. Zmieniam pojazd, bo ten jest beznadziejny. Za 5 sekund. No widzicie, jakie tutaj są. To jest na przykład ten czołg. Wymagane VIP. A VIP 125 robuxów. A ten to mogę dostać, tylko muszę właśnie. No dawaj te 10 sekund, już minęło dawno. O, jest. Dobra. Ale Ferrari. O kurczę, jak szybko no porzucał tutaj. Ja mam 4 biliony. Oni mają po miliardy. Koks! No i git. Czego tekstury tutaj się wieszają? Dawaj, bo mnie przemieli! Uff. No. O mały włos wygrał. Bo już go tutaj miałem. Już mu tutaj ten zderzak rozwaliłem. Szkoda, że mnie nie ma tutaj na liście, ale ja dołączyłem w trakcie tej rundy. Więc się nie ma co dziwić. Dobra, więc co? Następna runda. Elimination. Tak! Jeden na wszystkich nie. Elimination, to będzie fajne. Dobra. No to co? Wybieramy ten pojazd. Mam ile? 4,14. No dobra. Niech będzie ten.
Wybuch berek. No dobra, wybuchowy berek. A, dobra. Okej. No to co, czekamy. Aż się runda zacznie. 9 sekund. Wybierajcie szybko pojazdy. Dobra, dajemy. Więc te... O kurczę, ciężarówka. A to będzie mu trudno ruszać. Mój jest jeszcze taki szybki w miarę, to daje radę. To ma bombę. <gasps> On ma bombę. Tam. Przestań. Jezu. No człowieku! Co pan robi? Kto ma bombę? A, ta osoba miała bombę. O Jezu, dwóch wybuchnie. Kurde! Ty człowieku! Musiałam akurat na niego najechać. Wybuchnie ten żółty. Ło, kurczę, ale koks. O, ten tak samo może wybuchnąć, chociaż ta rajdówka jest wolniejsza. Ten ma lepszą przyczepność.
Nie widać tutaj nikogo. Chyba że już wyszedł. No nie ma go. Lotnisko, tak. Ja nie chcę lodowisko. To jest bardzo trudne lodowisko. Więc mówię, subskrybujcie mój kanał, wciskajcie dzwoneczek, łapencję do góry. No i co, wiecie, że na moim kanale trwa teraz daily. Więc zapraszam na każdy materiał. Codziennie o 17:45. Rozpędzamy się i walimy w tamtego. Oście, panie! Kurde. Koks zrobiłem? Bo ja już w końcu nie wiem. Łoho! Ale mu dałem. Nie! Ajajaj. Kurczę. Nie trafiłem. Trudne to jest takie jeżdżenie. Hamuj, hamuj, dobra. Ajajaj. O kurczę. Ciężarówka. I pyk.
O kurczę. To da duży pęd. Gąsienicę mu całą zniszczyłem, więc już da radę. A, już zniszczony. O. Ale dzięki mojej pomocy zniszczony. A mój, dobra. Udało się. Dajemy radę, dajemy, dajemy. Autobus! O kurczę.
Dobra, dajemy. Ciśniemy z tym koksem. Hamujemy. Łoż ty. O nie, utknąłem. Utknąłem. Dobra. Koniec z tym. Kozaki. O Jezu. Daj mi wycofać, żeż ty człowieku. Koks! No i git. Co się dzieje? Ja nie mogę po prostu. Dobra. Udało się nam nowy samochodzik. Ile mam tokenów? No zero. Nie wiem, jak tokeny w ogóle zdobyć. Dwa koksy, ale byłem trzeci, więc super. No, przede mną tych tylko dwóch było. Przetrwanie. Dobra. I biorę ten samochodzik, bo jest lepszy chyba od tego. Dobra. Czyli tych dwóch jest zamrażaczy, nas jest tylu. Dobra, okej. Zostaw mnie, żeż ty człowieku! Zostaw! Dawaj, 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 dawaj! Wio, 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 wio! Żeż ty człowieku!
Jeszcze jeden. Wycofanie, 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 wycofanie. A wstecznym jadę. O Jezu. Dawaj, o dzięki, dzięki, dzięki. Dawaj wsteczny. No, ratuj! Uff, udało się. O Jezu, ale to było trudne. Tu jestem. Najdalej pójdę. Łocie, panie, 5 aż uratowałam. Punktacja, no i super, jestem piąty. Znaczy 5 zdobyłem czegoś tam, nie wiem czego. Lawa. No i co? I to będzie nasza ostatnia mapka, więc ja dziękuję za ten odcinek. Teraz ostatnia mapa. I to by było na tyle. Teraz na tego zbieramy. A ile ja mam? 4,62, no dobra, okej. Ło. Ciekawe, jak to się dodaje zderzaki.
Hamuj! Ale się mnie przyczepił. <laughs> Jest. To był najgłupszy pomysł, co ja tutaj dodałem. Żeby do lawy wjechać takim specjalnym akcentem. Koleś, fotel zgubiłeś. No. <laughs> Och Boże, co ja to zrobiłem? Dawaj. No nie ten klawisz aż wciskałem. I bounce! Łoście, co? Co wy robicie? <laughs> Ja się kręcę. Co oni zrobili? Mnie wciągnęli do tej dziury. No żeż, człowieku. Jeszcze tylko 3 minuty. Ten zderzak im dużo pomaga. Mi też by się przydał zderzak założyć.
Dajemy, dajemy, dajemy. Ażeż ty, kurczę, uciekł mi. No. Dobra, <laughs> mam tego. Serdecznie już dość. Dobra, dajemy. Dlatego wjechałem specjalnie. Dawaj, wepchnij się. Jest! <laughs> O Jezu, ja tylko zostałem na tej mapie. Dobra, dajesz. Dawaj, koks! Dawaj. Wjeżdżaj do tego! Chłopco se wjechał. O Jezu, ile tu jest koksów. Jeszcze jeden będzie koks? Nie no. Dajesz, 40 sekund. No człowieku. 20 sekund. O Jezu, jeszcze nagrywka się zacięła. No odwieź się.
No to pięknie. Już, koniec. No i tyle było właśnie dobrego, jak mi właśnie zawiesiło wszystko. Roblox teraz nie odpowiada. No i nic nie zobaczyłem. A idźcie, rzecz do diabła. Dobra, więc z takim właśnie smutnym akcentem, że nam zacięło. Ja dziękuję serdecznie za ten dzisiejszy odcineczek.